Siemaneczko wszystkim, kolejny odcinek z serii Wygrywaj i Otwieraj. E, Jak widzicie, po poprzednim odcinku nasz skład wygląda następująco, już coraz lepiej to wygląda, coraz więcej zgrania, e, coraz lepiej się gra tymi zawodnikami, coraz bardziej, coraz e, lepszych zawodników mamy. I tutaj jest dowodzik na to, że Kamyk nie ma żadnego problemu do tego, że mam serię, która jest bliźniaczo podobna do jego serii, e, którą możecie znaleźć oczywiście na jego kanale. E, Już na, mamy pierwszy meczyk, skład mojego przeciwnika, cóż za zgranie, dziewięćdziesiąt cztery zgrania mojego przeciwnika, bardzo ładnie to wszystko wygląda, sześćdziesiąt dziewięć y, średnia zespołu, więc powinno być ciężko, bo będzie miał bardzo zgranych zawodników i może to wszystko y, wyglądać bardzo, bardzo przyjemnie, ale wszystko się okaże, jak to będzie wyglądało w tym meczu. Jurado, jeden z Hiszpanów właśnie, który nie ma tam żadnego zgrania z innymi zawodnikami, Jurado ładnie mija, odbiera piłkę Jurado, tutaj złe podanie, Jurado ładnie i Jurado strzela bramkę. Minuta trzydzieści sekund. Tracę bramkę na jeden zero. Strzelcem bramki Jurado. Tutaj Wheeler ładnie strzelał, ale piłka odbija się od pleców obrońcy. Varela, Varela ładnie, Varela strzela i jak tutaj nie było bramki, to ja nie wiem. Baldock, Baldock ładnie mija obrońcę, bramkarza, Baldock strzeli w pustą bramkę, ale obrońca to wybił. Jak to się stało? Tutaj już widzieliście statystyki z poprzedniego meczu. Mój przeciwnik stuprocentowa skuteczność, jeden strzał, jedna bramka i stwierdziłem, że Wheeler zejdzie z, z boiska, wszedł za niego właśnie Wiktor Fischer, którego mam tam na ławce rezerwowych jako takiego asa. I właśnie Wiktor Fischer podanie do Baldocka, Baldock strzela bramkę ładną na jeden jeden w czterdziestej szóstej minucie, zaraz po rozpoczęciu drugiej połowy. Yy, właśnie Wiktor Fischer ładnie tutaj podał. Tutaj Ralas przegrał pojedynek główkowy, Ocipka, Ocipka ładnie wchodzi w pole karne, Ocipka i mamy dwa do jednego w sześćdziesiątej pierwszej minucie. Ocipka strzela bramkę, tutaj Ralas przegrał pojedynek główkowy z jednym z przeciwników. Varela ładnie tutaj wbija, Varela, podanie do Baldocka, Baldock wycofuje do Vareli, Varela strzela prawie że pustą bramkę i w sześćdziesiątej ósmej minucie mamy dwa dwa, yy, mamy remis i to właśnie wszystko zapowiada na dobry meczyk. Wiktor Fischer, Wiktor Fischer ładnie wchodzi w pole karne, Wiktor Fischer strzela i Wiktor Fischer ładnie, jedna bramka i asystę do tego, znaczy asystę miał i do tego dołożył bramkę. W tym momencie w osiemdziesiątej siódmej minucie wyszedłem na prowadzenie i mamy zakończenie pierwszego meczu. Wygrana jedną bramką, co daje nam srebrną paczkę rozszerzoną. Za chwilkę ją otworzymy. Zobaczymy, czy wypadnie coś, które, to, co mi pomoże do zgrania. Widzimy, że brakuje mi jedynie jednego meczu do zwycięstwa w dziesiątej lidze. Już przechodzimy do paczek.
Srebrna paczka oczywiście. Trzy rzadkie, więc mam nadzieję, że wpadnie jakiś z Ligi Angielskiej albo Anglik. Otwieramy Gonzalo Higuain i co w niej będzie? Petersen. O, i jest Vergini. Vergini, zawodnik Sunderlandu, bardzo szybki, środkowy obrońca, nawet dobry w defensywie, troszkę słaby fizycznie, ale dajemy go oczywiście do pierwszego składu za tego Niemca, który jest w pierwszym składzie tam wraz z Rio Ferdinandem. Lepiej mieć zgranie między zawodnikami z jednej ligi, jak między bramkarzem a środkowym obrońcą. Reszta raczej do klubu. Jeszcze może ustawię te stroje, bo żeby było, była jakaś tam różnica między tymi dwoma strojami, czyli wyjazdowym i obecnym. I skład wygląda następująco. Baldock jeszcze kontuzję ma. Trzeba będzie go zaraz uleczyć. Jeszcze właśnie tego Niemca dajemy na ławeczkę rezerwowych. Virginii do składu. Już widzimy, e, zgranie urosło. Baldock kontuzja, trzeba będzie go uleczyć. Leczymy go i startujemy z kolejnym meczykiem. Noga, no jak żeby innego. Wszystkie najdroższe itemy oczywiście, zawsze. Jeszcze nie miałem tutaj innej kontuzji jak noga, naprawdę. Na może sto meczy w Ultimate zawsze jest kontuzja. E, zawsze jest kontuzja nogi, nie wiem dlaczego. Już mamy skład przeciwnika. Oj, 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 oj. Może być ciężko. Sami złoci, trzech świecących. E, Lennon, e, Diouf i do tego Mario Gomez, siedemdziesiąt cztery średnia składu, ale mało zgrania, pięćdziesiąt trzy zaledwie. No i lecimy. Pierwsza sytuacja należała do mnie, Kwist. Kwist podanie do Baldocka. Baldock ładnie się Baldock strzela bramkę na jeden zero w siedemnastej minucie. I wychodzimy na prowadzenie. Wheeler, Wheeler wrzutka na Varelę, Varela przegrywa pojedynek główkowy Varela. Ładnie tutaj zwiódł przeciwnika Varela, strzela prosto bramkarza. Bramkarz popełnia błąd i kolanami wbija piłkę do własnej bramki. Ralas, Ralas podanie do Wheelera. Wheeler ładnie się uwolnił. Wheeler wycofanie piętką do Ralasa i Ralas strzela bramkę na trzy do zera. Piękna dwójkowa akcja między tymi zawodnikami. Yy, to są oczywiście brązowe karty. Ralas podanie do Baldocka. Baldock, Baldock ładnie między nogami bramkarza mojego przeciwnika. Mamy cztery do zera w trzydziestej piątej minucie, co daje nam dwie złote paczki, ale to jeszcze nie koniec, to jeszcze strzał taki troszkę mierny. sześć strzałów, trzy, trzy celne, cztery bramki strzeliłem tam. Widzicie, że naciskam na mojego przeciwnika. Zmiana w środku pomocy u mnie, bo już ta brązo, jedna z brązowych kart już wymiękała. Mario Gomez strzela bramkę na cztery do jednego. Przez tą stratę, którą właśnie miałem w, środ-, w środkowym kole, padła ta bramka.
No niestety, Mario Gomez, Mario Gomez ładnie zwiódł Rio Ferdinanda i moim zdaniem Rio Ferdinand bardzo słabo, tracimy bramkę na cztery do dwóch i już niestety nie mamy y, złotych paczek dwóch, tylko zaledwie jedną. Baldock dostaje piłkę, Baldock z woleja i Baldock strzela bramkę na pięć do dwóch. Trzy bramki przewagi, czy uda się strzelić jeszcze jedną? Zaraz wszystko się ukaże. Varela, Varela, ładne wysunięcie do Chapmana, Chapman wycofuje do Baldocka, Baldock strzela i niestety prosto w penisa przeciwnika mojego, znaczy obrońcy mojego przeciwnika, Kwist. Kwist ładnie do Ralasa, Ralas wysunięcie do Chapmana, Chapman strzela i bramkarz w tej sytuacji po raz kolejny się nie popisał. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie strzelamy bramkę na sześć dwa i mamy cztery bramki przewagi, co daje nam po raz kolejny złotą paczkę. Czy uda się to utrzymać? Yy, Pereira się przedziera tutaj, to jest właśnie FIFA, feel the game. Obrońca się przewraca, drugi patrzy, jak piłka się turla, próbuje wybić, uderza piłką w nogę yy, napastnika mojego przeciwnika, piłka spada pod nogi jego i strzela sobie bramkę na sześć do trzech i niestety ten mecz się zakończył takim wynikiem. Już mamy gwizdek sędziego na zakończenie drugiej połowy. Niestety trzy bramki przewagi, co daje nam jedną paczkę złotą. Varela zawodnikiem meczu po raz kolejny. Rio Ferdinand bardzo słabo, mimo że tam kilka odbiorów, odbiorów miał. Dostałem jeszcze jakieś, e, jakieś achievement dostałem. Mamy mistrzostwo, co daje nam trzy paczki złote do otworzenia, czyli łącznie będzie tych paczek aż cztery. Zaraz zobaczymy, co w nich wyleci. Pierwsza paczuszka już za sekundkę. Pierwsza paczka, otwieramy i czy będzie w niej jakiś zawodnik z Ligi Angielskiej? Mam nadzieję, że się, że będzie jakiś. I mamy Varela, o! I Paulinho, o, Paulinho bardzo ładnie będzie pasował do składu. Już tutaj e, będzie lepsza kreatywność w środku pola. Oczywiście Var-, Paulinho do składu, e, Varela na listę transferową i się paczka zwróciła. Do tego zyskaliśmy Paulinho. Zaraz zobaczymy, ile kosztuje. Mam nadzieję, że coś koło siódemki. O, osiem czterysta ktoś tutaj biduje, więc za taką cenę też wystawimy. I otwieramy kolejne paczuszki za chwilkę. Mam nadzieję, że w nich też będzie jakiś zawodnik z Ligi Angielskiej. Żeby to zgranie było coraz lepsze, żeby się grało nimi coraz przyjemniej. Reszta do klubu oczywiście. Kolejna paczka, a w niej może jakiś napastnik, może skrzydłowy prawy, może środkowy obrońca. I mamy Enrique, lewy obrońca, ale wolę Shawa, nie wiem dlaczego. Luke Shaw jakoś, jakoś bardziej mi odpowiada. Jeszcze do tego Spinar, ale mamy Varelę na lewym skrzydle, więc nie będziemy nic zmieniać. Reszt wszystko wysyłamy do klubu i otwieramy kolejną paczuszkę.
Czy może teraz wypadnie jakiś Radamel Falcao albo coś w tym stylu? Leo Messi, kogo mi dasz? I w niej po raz kolejny Franco Di Santo, do tego jakiś Heiko Westermann, do tego jakiś czarnoskóry bramkarz chyba, jak dobrze widziałem. Szybka sprzedaż. I to jest chyba ostatnia paczka, jak dobrze pamiętam. Tim Howard. Howard zazwyczaj jakieś fajne paczuszki daje i w niej będzie Kune z Kaiser Chiefs, do tego Davis. O, Davis chyba pójdzie do składu zamiast Rio Ferdinanda, bo Rio Ferdinand jest bardzo wolny, tego Johnson ładnie na prawe skrzydełko yy, będzie pasował. To już będzie wszystko w tym odcinku oczywiście, ziomeczki. Jeśli odcinek się spodobał, kliknijcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeśli jesteście tutaj pierwszy raz. Davis oczywiście też do składu. Trzymajcie się i na razie wszystkim.